Cześć, witajcie na kanale Samoloty. To jest seria, w której przeglądamy najważniejsze lotnicze wiadomości. A w dzisiejszym odcinku katastrofa rosyjskiego myśliwca chwilę po starcie. W samolot lecący z Krakowa uderzył piorun. Samoloty Airbusa oraz Boeinga najprawdopodobniej już nigdy nie trafią do Rosji. Rolls-Royce nie dostarczy silników do nowego Concorda. Oraz o United, które inwestuje w elektryczne latające taksówki. Zapraszam do oglądania. Katastrofa Suchoja Su dwadzieścia pięć w trakcie startu. Katastrofa ta miała miejsce w trakcie startu rosyjskiego Su dwadzieścia pięć. Na opublikowanym w sieci nagraniu widzimy, jak samolot rozbija się o ziemię, dosłownie chwilę po starcie. Warto dodać, że Su dwadzieścia pięć to klasyczny radziecki samolot szturmowy z przeznaczeniem do bezpośredniego wsparcia pola walki. W samolot lecący z Polski uderzył piorun. Do incydentu doszło na trasie z Krakowa do Göteborga. Po czterdziestu minutach lotu samolot musiał zawrócić z uwagi na występujące kłopoty techniczne. Jedna z pasażerek twierdzi, że w samolot uderzył piorun, co doprowadziło do awaryjnego lądowania w Balicach. Żaden z pasażerów nie ucierpiał, a Boeing siedem trzy siedem linii Ryanair B A S pozostał w porcie, aby sprawdzić jego stan techniczny. Co ciekawe, rzeczniczka prasowa krakowskiego lotniska w rozmowie z W P potwierdziła zawrócenie maszyny, jednak stanowczo zaprzeczyła, by lądowanie było z uwagi na uderzenie pioruna. Samolot do Göteborga faktycznie wrócił na krakowskie lotnisko po czterdziestu minutach od startu z powodów technicznych, ale nie doszło do żadnej niebezpiecznej sytuacji. Pasażerowie polecieli do Szwecji inną maszyną, powiedziała Natalia Wince, rzeczniczka krakowskiego lotniska. Samolot Boeing siedem trzy siedem linii B A S, który wrócił na krakowskie lotnisko, został poddany drobiazgowej kontroli i po dwóch godzinach poleciał z pasażerami w innym kierunku. Czy naprawdę doszło do uderzenia piorunem? Tego najprawdopodobniej nigdy się nie dowiemy. Najważniejsze, że nikomu nic się nie stało. Koniec współpracy Rolls-Royce'a z Boom Supersonic Airliner. Wspólne prace nad samolotem naddźwiękowym dla nowego samolotu rozpoczęły się w dwa tysiące dwudziestym roku. Niestety kilka dni temu przedstawiciele firmy Rolls-Royce opuścili budynek, deklarując, że lotnictwo naddźwiękowe nie jest już priorytetem. Na początku współpracy z Boom, dyrektor do spraw strategii firmy Rolls-Royce powiedział: Z Boomem łączy nas zainteresowanie lotami naddźwiękowymi i strategiami zrównoważonego rozwoju dla lotnictwa. Teraz opieramy się na naszym cennym doświadczeniu w tej przestrzeni i naszej wspólnej współpracy, aby dalej dopracowywać i udoskonalać naszą technologię silnika dla Boom Overture.
Rolls-Royce był ważnym i oczywistym partnerem dla Booma w dziedzinie silników. Należy przypomnieć, że pięćdziesiąt lat temu to właśnie silnik Rolls-Royce'a napędzał Concorda, który posiadał cztery silniki Olympus pięć dziewięć trzy. Serwisy informacyjne wskazują jednak, że producent tak naprawdę nadal jest zaangażowany w produkcję silników naddźwiękowych, jednak nie do samolotów komercyjnych. Boom Supersonic Airliner jest teraz w trudnej sytuacji. Musi szybko znaleźć nowego partnera, by zrealizować plany na pierwsze loty testowe w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku. United Airlines ogłasza dużą inwestycję, która ma zmienić lotnictwo. Jej celem jest kreacja nowej maszyny z nową technologią elektrycznego pionowego startu i lądowania. Linia zainwestowała piętnaście milionów dolarów u producenta Archer Aviation w Eve Air Mobility, zawierając przy tym warunkową umowę zakupu pojazdu. Zamówienie składa się na dwieście czteromiejscowych samolotów elektrycznych i uwzględnia opcję na dwieście kolejnych. United przekonuje, że spodziewa się pierwszych dostaw w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku. Co ciekawe, jak podaje serwis Simple Flying, umowa zawiera także elementy współpracy partnerskiej, choćby badania nad rozwojem, użytkowaniem i zastosowaniem samolotów Eve oraz ekosystemu miejskiej mobilności powietrznej. Prezes United Airlines Ventures skomentował ogłoszenie mówiąc: Nasza umowa z Eve podkreśla nasze zaufanie do rynku miejskiej mobilności lotniczej i służy jako kolejny ważny punkt odniesienia w realizacji naszego celu, jakim jest osiągnięcie zerowej emisji dwutlenku węgla netto do dwa tysiące pięćdziesiątego roku, bez stosowania tradycyjnych kompensacji. Razem wierzymy, że nasz projekt czystych technologii energetycznych zrewolucjonizuje podróże lotnicze, jakie znamy, i posłuży jako katalizator dla branży lotniczej w kierunku zrównoważonej przyszłości. Warto dodać, że Eve Air Mobility było wcześniej częścią brazylijskiego producenta samolotów Embraer. Jednak w maju bieżącego roku doszło do wydzielenia jej do spółki notowanej na giełdzie. Dzięki wejściu na giełdę doszło do znacznego zwiększenia kapitału poprzez sprzedaż akcji. Po pojawieniu się na giełdzie Eve zebrała trzysta siedemdziesiąt pięć milionów dolarów, a Embraer posiadał dziewięćdziesiąt procent akcji. Pierwsze prowizoryczne sprzedaże pojawiły się jednak przed wejściem na giełdę. Zawarto zobowiązania i sprzedaż na tysiąc osiemset dwadzieścia pięć samolotów od dziewiętnastu różnych klientów. Mimo to posiadania klienta pokroju United Airlines jest ogromnym impulsem do rozwoju dla Eve. Jednocześnie zamówienie to sprawiło, że United Airlines jest pierwszą linią, która zainwestowała w dwa produkty eVTOL dla swojej przyszłej floty. Zamówienia zostały wzmocnione już zaliczką w wysokości dziesięciu milionów dolarów. Jest nadzieja, że United Airlines otrzyma pierwsze maszyny w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku.
Współdyrektor generalny I F powiedział: United dokonał wczesnych inwestycji w kilka najnowocześniejszych technologii na wszystkich poziomach łańcucha dostaw, stawiając na naszą pozycję lidera w dziedzinie zrównoważonego rozwoju i innowacji w lotnictwie. Dziś United ponownie tworzy historię, stając się pierwszą dużą linią lotniczą, która publicznie zainwestowała w dwóch spółkach eVTOL. A czy wy wsiedlibyście do takiej lotniczej taksówki? Dajcie znać w komentarzach, a w dzisiejszym odcinku to już tyle. Jeśli seria Ci się podoba, to zachęcam do polubienia filmu, aby te częściej pokazywały Ci w proponowanych oraz zachęcam do subskrypcji kanału Samoloty. Dzięki, cześć! Aerofłot rezygnuje z Boeinga i Airbusa. I wzajemnie. Kilka dni temu rosyjski przewoźnik potwierdził, że składa zamówienie na trzysta trzydzieści dziewięć samolotów produkowanych w Rosji. Zostało oficjalnie zawarte podczas Wschodniego Forum Ekonomicznego. Serwis c h aviation kropka com wskazuje, że zamówienie Aerofłotu obejmuje dwieście dziesięć samolotów Irkut M C dwadzieścia jeden i czterdzieści wąskokadłubowych Tupolewów Tu dwieście czternaście, jak i osiemdziesiąt dziewięć regionalnych odrzutowców Irkut S S J sto. Zmodyfikowana wersja Superjeta sto. Wszystkie systemy i komponenty tych samolotów mają pochodzić z tak zwanych przyjaznych krajów. Samoloty zostaną wyprodukowane przez państwowe przedsiębiorstwa, takie jak Rostec, którego dyrektor generalny powiedział: Samoloty Boeinga i Airbusa, które prawdopodobnie nigdy ponownie nie zostaną dostarczone do Rosji, zostaną zastąpione samolotami pasażerskimi rosyjskiej produkcji. Warto dodać, że obecnie flota Aerofłotu składa się głównie z samolotów zachodnich, takich jak Airbusów A trzysta dwadzieścia czy Boeingów siedem trzy siedem czy siedem siedem siedem. Sekretny samolot Stanów Zjednoczonych? Nad tą kwestią zastanawia się od dawna wielu pasjonatów i przedstawicieli branży lotniczej. Mowa o tak zwanej Aurorze, która jest tajemniczym amerykańskim samolotem wojskowym latającym z prędkością naddźwiękową. Uznaje się, że Aurora jest w kształcie trójkąta, a z wyglądu przypomina eksperymentalny samolot ponaddźwiękowy North American X B siedemdziesiąt Valkyrie. Niepotwierdzone doniesienia mówią o tym, że projekt samolotu powstał w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym piątym roku, a loty próbne przeprowadzono już cztery lata później, by w końcu w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym piątym roku uzyskać pełną zdolność operacyjną. Według innych źródeł Aurora jest na wyposażeniu U S Air Force. Osiągana przez nią prędkość plasuje się w przedziale od czterech machów do sześciu, czyli od blisko pięciu tysięcy do ponad siedmiu tysięcy kilometrów na godzinę. Co ciekawe, samolot o podobnym kształcie do tajemniczej Aurory zaobserwowano w okolicach Wysp Brytyjskich.
A w dzisiejszym odcinku to już tyle. Jeśli seria Ci się podoba, to zachęcam do polubienia filmu, aby te częściej pokazywały Ci w proponowanych. Oraz zachęcam do subskrypcji kanału Samoloty. Dzięki, cześć!